Hej miśki! Dzisiaj wracamy do tematu Mai Staśko. Wiem, wiem, nic nie musicie mówić. Po prostu każda dobra produkcja musi mieć swój sequel. Maja Staśko nie wie, o czym mówi jeden było tak dobre, że powstało Maja Staśko nie wie, o czym mówi w pudelku.
Boże, mamo! Pudelek o mnie napisał! Jestem sławna! A jednak! <laughs>
Tylko że nie napisał, chyba że o czymś nie wiem, a poruszył mój temat w filmie. Ale to się chyba liczy i tak, no nie? To już jest sława, prawda? Bo ten miły pan z filmu nazywa mnie bardzo znaną youtuberką, to to musi być już sława. Ogólnie sytuacja wyglądała tak, że Maja Staśko była na jakimś evencie i tam zaczepił ją pan dziennikarz z Pudelka. Jako że znowu został poruszony mój i Dramci temat, to czuję się w obowiązku, żeby zapewnić wam content. Nagranie z Pudelka jest z czwartego listopada, a mój film ujrzał światło dzienne dzisiaj, czyli czternastego listopada, więc trochę boję się, że Maja znowu zarzuci mi, że działam ze zbyt dużym opóźnieniem i że teraz już są oczywiście pewnie jakieś ważniejsze sprawy i rzeczy, do których powinnam się odnieść bardziej niż do tego, ale ja niestety nie osiągnęłam jeszcze tego stanu oświecenia co Zebo, żeby wypluwać z siebie tak szybko odcinki. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i że jednak dyskusja w internecie ma troszeczkę dłuższy termin przydatności niż twaróg.
No i właśnie na tym YouTubie już miałaś kilka takich głośnych e, wpadek. To też musimy odnotować. Między innymi wpadkę z rzucaniem e, jedzeniem. To było dosyć e, słabe.
Było beznadziejne. No i przepraszałam i też długo o tym sobie przerabiałam to w głowie, czy rzeczywiście to, co zrobiłam, było tak e, straszne, żebym dostawała groźby śmierci po prostu tysiącami. E, I wydaje mi się, że nie do końca. To znaczy, że jakbym krzywdziła kogoś i na przykład stosowała przemoc, to okej, ale to było po prostu strasznie głupie. To było takie żenujące, taki cringe.
Jeszcze nawet nie dotarliśmy do fragmentu o mnie, ale ja już tutaj muszę coś wtrącić. Teraz zupełnie na poważnie. Uważam, że wysyłanie do kogokolwiek gróźb śmierci czy jakichkolwiek innych pogróżek jest na maksa chujowe. Mam nadzieję, że wy, moi kochani, inteligentni widzowie, nigdy nie zniżyliście się do takiego poziomu. Wierzę w was, wierzę, że tak się nie stało. Natomiast zastanawia mnie to, co Maja powiedziała później. Sugeruje ona, że na przykład osoby, które krzywdzą innych ludzi, na takie pogróżki zasługują, że wtedy to jest okej.
To znaczy, że jakbym krzywdziła kogoś i na przykład stosowała przemoc, to okej.
Ja się nie zgadzam z takim stwierdzeniem, bo imo gróźb śmierci nie powinien otrzymywać nikt.
Artykuł sto dziewięćdziesiąty Kodeksu Karnego mówi tak. Kto grozi innej osobie popełnieniem przestępstwa na jej szkodę lub szkodę osoby najbliższej, jeżeli groźba wzbudza w zagrożonym uzasadnioną obawę, że będzie spełniona, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch.
Są inne, lepsze metody działania przeciwko ludziom, którzy robią złe rzeczy. Na pewno dużo lepsze niż samosąd. Generalnie samosąd No nie polecam generalnie, nie polecam.
Ale wiesz, Maja, gdzie jest granika, granica między hejtem a krytyką konstruktywną? Bo tą też trzeba umieć przyjąć, prawda?
No, ja uwielbiam krytykę,
Zapamiętajmy to zdanie, tak? Po prostu je zapamiętajmy.
ale strasznie trudno było em, oddzielić krytykę od hejtu w momencie, kiedy dostaję groźby cały czas śmierci, groźby k***u, jakieś takie e, oceniające mój, nie wiem, wygląd, ale wygląd nawet mniej, ale po prostu, że jestem debilką, idiotką i tak dalej. I bardzo trudno w momencie, kiedy tak się próbujesz e, przez to wszystko e, przejść, bardzo trudno znaleźć tam rzeczy, które są, no, merytoryczne.
Ja wiem, masa negatywnych komentarzy może przytłoczyć, ale czy faktycznie wtedy jest ciężko odróżnić hejt od krytyki? To trochę tak jakby wysyłać na was taczkę owoców i przez to, że jest ich tak dużo, to nie jesteście w stanie odróżnić gruszek od jabłek. Ale ten temat pojawia się już od dawna i już przy Psycho Couple to było poruszane i przy tysiącu innych osób. Może faktycznie jest to problem, więc zapraszam was na tutorial.
Witaj, użytkowniku internetu. Na dzisiejszej lekcji dowiesz się, jak odróżniać hejt od konstruktywnej krytyki. Konstruktywna krytyka jest uargumentowana i wnosi coś do dyskusji. Hejt istnieje tylko po to, żeby kogoś wkurwić i nie ma w sobie żadnej merytoryki. Podaję przykład hejtu. Jesteś gruba i głupia. Podaję przykład konstruktywnej krytyki. Nie zgadzam się z twoją opinią, że Ziemia jest płaska. Badania naukowców w dziedzinie fizyki i astronomii dowiodły inaczej.
Mam nadzieję, że załatwiliśmy teraz ten problem raz na zawsze.
I jeszcze była ostatnio jedna wpadka, gdzie jedna z youtuberek bardzo znanych zarzuciła ci, że nie jesteś feministką.
Tak? Co nie wiem.
Prostracja.
Tutaj tylko malutka korekta. Nie zrobiłam tak. Powiedziałam, że Maja czasem pomimo dobrych intencji bardziej szkodzi środowisku feministycznemu niż mu pomaga, ale tak bardzo po bandzie nie pojechałam, jak tutaj pan sugeruje. Tak, tak nie było.
No z prostracją to ja będę musiała jeszcze zobaczyć ten film, bo ja fi- filmu nie widziałam.
Okej, okej, ja muszę się pozbierać tutaj po tym, co usłyszałam właśnie. Czyli ja mam rozumieć, że te wiadomości, które do mnie wysłałaś i to wszystko, co zaraz powiesz w tym wywiadzie, opierasz na tym, że widziałaś tytuł i miniaturkę. No jest to dość e, nieortodoksyjne podejście.
Ja potem jej napisałam e, wiadomości prywatnej, ona je po prostu udostępniła, pokazując... No to było bardzo dziwne.
Tak zrobiłam to i już Wam mówię dlaczego. Cała dyskusja była od samego początku publiczna. Ja jestem bardzo wielkim antyfanem zamiatania pod dywan rzeczy i załatwiania ich prywatnie, kiedy jakaś sytuacja była publiczna wcześniej. T L D R, jeżeli coś jest publiczne, to uważam, że takie powinno zostać. Zresztą Ty sama wybrałaś taki sposób komunikacji, udostępniając swój film. Przypominam, z moją mordą na miniaturce. W naszej rozmowie na Instagramie nie było poruszone absolutnie nic prywatnego. To była rozmowa, która równie dobrze mogłaby się odbyć w komentarzach na YouTubie. Nigdy wcześniej też z Tobą nie rozmawiałam i nie miałyśmy wobec siebie żadnych zobowiązań. Rozmowę udostępniłam, żeby dać widzom update z tego, co się dzieje.
Czy to nie jest tak, Maja, że ty próbujesz zaczepiać tych większych twórców, żeby sobie trochę podnieść zasięgi i popularność?
Nawet pan Pudelek. Nawet on to widzi.
Ja wiem, że to jest powszechna praktyka, ale wydaje mi się, że akurat tutaj nie było o tym mowy. Mam wrażenie, że... I to mnie trochę niepokoi, bo na początku tak o tym nie myślałam, ale i dramcia, i prostracja zrobiły na mój temat film akurat w momencie, kiedy jest hype na hejtowanie mnie. I wydaje mi się, że to jest raczej podpinanie się pod zasięgi, które są skrajnie przemocowe.
No siemcia, jako że wywiad Mai tyczy się głównie Julki, a nie mnie, ale też jestem tutaj wspomniana, to dogrywam się do tego materiału. Ja skomentuję krótko to, co tutaj zostało powiedziane. Przyznam, że ja na początku byłam zszokowana, jak zobaczyłam ten materiał, bo Maja nam zarzuca, że zrobiłyśmy filmiki na jej temat w momencie, kiedy jest hype na hejtowanie jej, kiedy sama dodała nas na miniaturkę filmu i wspominała o nas w tym filmie. Więc poniekąd same zostałyśmy wywołane do tablicy, a kiedy na to odpowiadamy, to się na niej próbujemy wybić i w ogóle podpinamy się pod zasięgi przemocowe. Co? Owszem, o Mai jest teraz głośno, ale nasze materiały by powstały dużo wcześniej, gdyby nie to, że ja byłam chora, a Julka była na wakacjach i przygarnęła psa. O czym zresztą mówimy w swoich materiałach. Poza tym my nawet nie musimy się nikomu tłumaczyć, czy nagrywamy film z odpowiedzią następnego dnia, czy tydzień później, czy miesiąc później. I wypowiedź Mai w tym wywiadzie jest tym bardziej dla mnie ciekawa, bo sama jeszcze kilka dni wcześniej dodawała story, w którym nam dziękowała i cieszyła się, że fajnie, że się wypowiadamy. I na koniec tylko dodam, że odsyłam na nasze oba materiały, żebyście sami mogli stwierdzić, czy one są rzeczywiście skrajnie przemocowe.
I dramcia, i prostracja zrobiły na mój temat film akurat w momencie, kiedy jest hype na hejtowanie mnie.
Co to k***a znaczy hype na hejtowanie Mai? Maja, jak robisz coś głupiego, to ludzie będą o tym rozmawiać i śmiać się z tego.
I wydaje mi się, że to jest raczej podpinanie się pod zasięgi, które są skrajnie przemocowe, no bo to nie jest tak, że jest hype na to, że ja coś zrobiłam i tutaj jest wokół mnie, tylko po prostu to jest hype na to, żeby y, walić we mnie ostro.
Mówiłam to w ostatnim filmie o tobie i powiem to jeszcze raz. Krytykuje się osoby, które się zesrają. Drama z burgerem, owszem, przypomniała mi o tobie, ale jeżeli chciałabym do niej wskoczyć, to nagrałabym o tym pieprzonym burgerze, a nie zrobiłam tego. Nie zrobiłam tego, ponieważ miałam coś do powiedzenia na inny temat. Chciałam nagrać odpowiedź na film, który promowałaś na moich plecach i który do mnie się odnosił. Jakby czaisz, ja czułam, że to dotyczy mnie, a to, że tego nie zrobiłam wcześniej, to to już jest moja sprawa. Cały świat nie kręci się tylko wokół ciebie. By the way, zgodnie z tym, co pan Pudelek słusznie zauważył,
Czy to nie jest tak, Maja, że ty próbujesz zaczepiać tych większych twórców, żeby sobie trochę podnieść zasięgi i popularność?
jeżeli zarzucasz mi to, że próbuję się na tobie wybić, to troszeczkę robi nam się tutaj mem z dwoma Spidermanami, bo ty próbujesz zyskać atencję kosztem moim i innych twórców.
To jest raczej podpinanie się pod zasięgi, które są skrajnie przemocowe, no bo to nie jest tak, że jest hype na to, że ja coś zrobiłam i tutaj jest wokół mnie, tylko po prostu to jest hype na to, żeby y, walić we mnie ostro.
Ale właśnie tak jest! Rzuciłaś tym pierdolonym burgerem i ludzie o tym mówią. Oni nie mówią sobie o tym, bo chcą pogadać, tylko dlatego, że ty coś zrobiłaś, ty to sprowokowałaś swoim zachowaniem. Wytyfy Maja, masz, dam ci, chyba ci się troszeczkę przyda.
To jest raczej podpinanie się pod zasięgi, które są skrajnie przemocowe.
W tym fragmencie to ja w ogóle mam wrażenie, że statek Maja to odpłynął daleko od portu, bo ona przecież mówi, że my z Dramcią podpinamy się pod jakieś przemocowe zasięgi. Co się tutaj w ogóle dzieje? Dramci film był na maksa spokojny i nagrany wręcz na w***baniu. Mój był troszeczkę bardziej emocjonalny, ale dalej uważam, że merytoryczny i dobrze uargumentowany. Ale ja już chyba wiem, gdzie leży problem. Przecież ona tych filmów nie widziała. Ja może to tu zostawię po prostu. O.
Tylko po prostu to jest hype na to, żeby y, walić we mnie ostro.
To są takie bzdury, ja pierdolę. Nagrałam mój film nie dlatego, że poczułam się wręcz osobiście dotknięta tym, co mówisz, tylko dlatego, żeby ci k***a dojebać, bo to jest teraz modne. Maja, proszę cię, pamiętaj na przyszłość, że zawsze możesz odmówić wywiadu.
A jeszcze odpowiedź prostracji, którą dostałam w wiadomości prywatnej, no to były takie odpowiedzi... <laughs> Ja tam jej pisałam, że słuchaj, ale trochę, no że już dawno temu to było i że jakoś e, już tego nie czuję. A ona, a, czyli już się z tym nie zgadzasz.
No, tak było. Wreszcie mówimy coś, co ma jakieś pokrycie w rzeczywistości. Uważam, że jeżeli ktoś nagrywa film z jakimś statementem, a potem nic nie robi, nie odnosi się do tego w żaden sposób, nie przeprasza za to, nic z tym nie robi, to po miesiącu ta osoba ma dokładnie takie samo zdanie. Tak, tak, ja wychodzę z takiego założenia.
To było takie na zasadzie, że ktoś ci mówi, nie wiem, ale się dzisiaj dobrze czuję, a ktoś y, jakąś tezę z tego robi, która jest zupełnie z tym niezwiązana.
<laughs> Trochę czuję się jak ten człowiek teraz, bo chyba nawet Maja nie wie, o co jej chodzi.
To tak trochę jest na tym YouTube, że wszyscy się nienawidzą, że wszyscy są na ostrzu noża, że wszyscy jakąś prowadzą taką grę ze sobą. Ja do końca tego nie rozumiem i nie podoba mi się to do końca.
Niestety jest to brutalna prawda o nas.
Każdego dnia rano pluję sobie w mordę, robię <laughs> pu, przez to, że ta osoba jest moją siostrą i ja się nie przyznaję do niej, bo jest gorszej puli genetycznej i mam nadzieję, że dozna rychłego <laughs> pochówku.
Julka Prostracja to ruda małpa, która wyzywa tylko ludzi w internecie i się śmieje z nich. O, patrzcie, jacy głupi, jacy śmieszni, ho, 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 ho. A sama nawet nie, nie jest w stanie spojrzeć na to, jak się zachowuje. Pluje na nią, a tu, a tu, totalnie.
Na prostrację brak mi słów. Powiedz, Pianka, kiedy ona ostatnio kupiła ci smaczki?
Nigdy, nigdy nie kupiła.
No właśnie, także nie polecam użytkownika prostracja.
Dobra, skończyłam nagrywać. Jak ja nienawidzę tej prostracji.
Ale wszystko zrobię, żeby się na niej wybić.
Atencjuszka. To jest taki e, epitet, nie wiem, czy to jest hejt, jakieś określenie, które szczególnie do ciebie gdzieś tam e, przywarło. Nie wiem, czy pasuje, no to już ty powiedziałaś. No właśnie, jakbyś ty zdefiniowała atencjuszkę i czy jesteś atencjuszką?
Tak, to jest dla mnie ciekawe. Wszyscy potrzebujemy uwagi, więc to jest też tak, że my wszyscy w jakimś sensie jesteśmy atencjuszami i atencjuszkami i nie wydaje mi się, żeby to było coś, co jednoznacznie skreśla kogokolwiek, że potrzebuje uwagi, zwłaszcza osoby potrzebujące potrzebują uwagi. Kurczę, gdyby osoby, które się do mnie zwracają, nie wiem, z myślami odebrania sobie życia albo z trudnymi sytuacjami i ja im mówię, słuchaj, jesteś atencjuszką, no słabe, no po prostu potrzebujemy uwagi na różne sposoby. Wydaje mi się, że problemem jest bardziej to, do czego wykorzystujemy tę uwagę i czy yy, nie próbujemy zwrócić na siebie uwagę przez krzywdzenie innych. I to mi się wydaje złe. Natomiast sama próba zwrócenia na siebie uwagi wydaje mi się zupełnie naturalna i wydaje mi się, no to, co ty teraz robisz, <laughs> też jest jakoś atencyjne, no jesteś przed kamerą.
To jest moja praca, jestem dziennikarzem, ty też jesteś dziennikarką.
Tak.
Ale chodzi mi o to, że ty chyba jeszcze intensywniej niż my rozkręcasz te, te bify i rzeczywiście czepiasz się wielu rzeczy, gdzie normalnie chyba przeszłyby one bez echa.
Proszę Was teraz, drogie dzieciaczki, o wyciągnięcie zeszytów i zapisanie sobie bardzo ważnej w historii ludzkości daty. czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego Pudelek po raz pierwszy kogoś zaorał. Możecie sobie tam myślnik dać pod spodem. Pudelek zaorał Maję Staśko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. <laughs> Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy są na tym kanale. I do zobaczenia w środę. Pa, pa.